Przecież
Helikopter z kamerą. Widzimy tutaj to urządzenie. Okazało się, że nie jest ono na wyposażeniu policji. Policja się <laughs> zaniepokoiła i zainteresowała. Zgaduję. Pan jest właścicielem. Dzień dobry. Proszę pana, pan jest właścicielem tego sprzęta. Proszę powiedzieć, ile to kosztuje? To jest prywatna własność?
Prywatna.
I proszę powiedzieć to, wymaga to jakiegoś zezwolenia specjalnego, czy każdy może sobie coś takiego kupić i filmować wszystko?
Każdy może sobie kupić.
Gdzie pan to kupił? Przepraszam, że się pytam.
To jest z Niemiec akurat sprowadzane.
I to legalnie można kupić w sklepie w Niemczech, tak?
Wszędzie można kupić, w Polsce też.
Aha, ile to kosztuje?
Są polskie konstrukcje.
Tak, to różnie to kosztuje.
Całkiem udane.
Aha, czyli taki helikopter i co?
To jest bardzo sympatyczne.
I stanowi to zagrożenie terrorystyczne, że policjanci tutaj się zatrzymali?
Myślę, że nie, no ale nie wiem. Ja nie widzę żadnego w tym zagrożenia, tym bardziej.
Ja się jeszcze muszę tu wypowiedzieć na ten
Biorąc, biorąc pod uwagę ilość, biorąc...
Bartłomiej Kurzeja, artysta rzeźbiarz.
temat, bo yy, policja, czy w ogóle ma wszędzie kamery poustawiane. No jeżeli yy, te kamery yy, dla przeciętnego człowieka nie stanowią zagrożenia, ale boją się policjanci, że oni będą nagrywani. I to jest, to jest w ogóle, no, że świat widzi tak naprawdę, co się dzieje, no nie? Jak mnie okradli, ukradli mi moje dzieła sztuki, nie, to oczywiście winnego nie można było znaleźć, pomimo kamer wszędzie zamontowanych, nic. Sprawa została po dwóch tygodniach umorzona, no i tak, tak wygląda kamerowanie, że to jest tylko dla niektórych osób i ten. A sprzęt taki fajny i Telewizja Narodowa takie chyba coś będzie
Yy,
Ten sprzęt
miała.
tak.
musi stanowić duże zagrożenie, skoro takie duże siły policji zostały skierowane do tego miejsca.
Ale panowie, powiedzcie zaraz chwileczkę, bo ja, ja muszę coś wyjaśnić. To znaczy tak, tutaj ten człowiek przyniósł sobie, chciał sobie zrobić zdjęcia z góry, film nakręcić i co? I natychmiast zainterweniowała policja, trzymały się dwa radiowozy i ta akcja. Tak było? Bo nas tu nie było, pan tu był wcześniej, tak?
Też mnie nie było, też mnie nie było wcześniej, też obserwuję to kilka minut dopiero.
<laughs> A wszystko to jest pod Sejmem R P, gdzie i tak są kamery przecież, oraz, to jest bardzo, bardzo istotne, że zbliża się wizyta.
Gdzie i tak są kamery.
Kto przyjeżdża?
A, przyjeżdża yy, no, dwóch takich zbrodniarzy, który, yy, których powinno się w Polsce aresztować. Jeden król czekolady, a drugi yy, no, prezydent amerykański w kolorze czekoladowym. No i myślę, że bardzo dużo...
Ale zbrodniarze, skąd taka ostra opinia?
No skąd ostra opinia? Jeżeli yy, yy, wytwarzają wojny, to co się uwikłali, wysyłali polskich żołnierzy jako, jako mięso armatnie, W
Uwikłali w nas tę wojnę.
O dwóch wojnach mówisz, a konkrety, jakie to wojny?
celu wojna w Afganistanie, w Iraku, yy, no teraz yy, zaangażowanie Amerykanów yy, w Syrii, yy, a król czekolady tutaj, to co się dzieje na Ukrainie, jest to wojna domowa w interesie syjonistycznym.
E, Podobno pan Piotr Porosz Petro Poroszenko, prezydent elekt Ukrainy, stał za całym tym Majdanem. To nie była spontaniczna.
Za Fajdanem. Za Fajdanem był tam również Kaczyński, który podburzał do y, zamieszek, do przejęcia władzy. Kiedyś w Polsce im się to nie udało, bo y,
Aha.
też te same siły dążyły do y, krwawej wojny polsko-polskiej. Ja przestrzegam w ogóle wszystkich Polaków, żeby się nie dali uwikłać w wojnę polsko-polską i wojnę polsko-rosyjską, bo to jest y, niebezpieczne.
Ostrzega przed wojną polsko-polską i polsko-rosyjską nas, telewizją Telewizji Narodowej, Bartłomiej Kurzeja. Obserwujemy sprzęt, który no, budzi podziw, podobno jest bardzo lekki, lata to... A i proszę, widzimy tutaj yy, przymocowane, przymocowaną kamerę.
Ile kilogramów bananów przenosi?
Yy, Zenon Nowak, prosimy ciebie o komentarz. Dzielny tata kropka p l.
Panowie jakieś zgody?
I znowu mamy ten sam problem. Jeżeli coś się dzieje poważnego, to nie ma policji. Kiedy w grę wchodzą kryminaliści, bo oni się czują bezkarni, a przy sytuacjach takich śmiesznych, bo to już jest po prostu zabawa, to wtedy znajduje się kilka radiowozów, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale co to znaczy, że człowiek przyszedł sobie robić, yy, chwileczkę panie Zenonie, yy, człowiek przyszedł sobie robić yy, film, zdjęcia i co? I natychmiast został zatrzymany przez policję? Tak to było?
Nie, no z tego wygląda, że pan Sakiewicz tutaj e, realizuje jakiś program z ekipą. On ma...
A zaraz, bo to jest pan Sakiewicz z jakiej, jakiej rozgłośni?
To jest te, telewizja T V P teraz. T V P.
Yy, dzień dobry, ja przepraszam, nie chcę naruszać wizerunku. Yy, czy pan udzieli wypowiedzi dla Telewizji Narodowej?
Proszę?
Czy udzieli pan wypowiedzi dla Telewizji Narodowej?
A w jakiej sprawie, przepraszam?
Właśnie tu dowiedzieliśmy się, że sensację i zainteresowanie policji wzbudził ten oto, to, to oto urządzenie. To prawda? Tak było?
Nie, no jest zakaz lotów nad Warszawą od jutra i jest, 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 jest...
Ze, ze względu Obama przylatuje.
Tak, tak, a w związku z...
Ale ja...
Ale zaraz, zakaz lotów nad Warszawą jest od jutra, a dzisiaj jest dzisiaj.
No tak też słyszałem, więc wyjaśniamy to. U, jak?
<laughs> Czyli panowie zainterweniowali na wszelki wypadek.
Dokładnie.
Żeby przypadkiem lot nie trwał do jutra.
Profilaktyka.
<laughs>
Profilaktyka jest wskazana.